E, Każdy z nas oczekuje innego świata, no to więc my poszukujemy tych, którzy chcieliby ten świat zmieniać i brać w tym udział. Jako y, zakwalifikowałem cię do grupy roznosicieli dobra.
Och, jak pięknie.
Podoba ci się taka grupa. I jako, że jestem piekarz, no to mam deski do chleba, a że tak przygotowałem dla ciebie certyfikat roznosiciela dobra od piekarza. Dla ciebie, Karolinę. Proszę.
O, jaki piękny. Kochaj, służ, dbaj. Zobaczcie, jaki piękny.
No i
Dziękuję ślicznie. Myślę, że to wstanie na honorowym miejscu właśnie na Targu Ziemi, żeby dalej roznosić dobro.
aha. My chcemy zbierać tą grupę, chcemy być tymi podaj dalej, co i dalej, i dalej.
Piękne.
I powoli ten świat będziemy zmieniać na bardziej przychylny, pozbawiony hejtu, pozbawiony nienawistnych zachowań.